Czy można przenieść umysł, świadomość człowieka do komputera?
Na tym etapie nie mamy takich możliwości, tak by się przynajmniej mogło wydawać. Mamy pewne możliwości w zakresie przenoszenia jakichś aspektów naszej umysłowości, prawda, albo pewnych mm, aspektów pamięci, e, powiedzmy do komputera, tworzenie jakichś wirtualnych postaci i awatarów, które byłyby e, wyposażone w plik naszego umysłu.
A co to znaczy zapis naszego umysłu?
To byłby taki, powiedzmy, zapis, taki life logging, zapis wszystkich wydarzeń, które na nas jakoś wpływały, jakichś naszych stanów emocjonalnych czy afektywnych, naszych wspomnień, naszej wiedzy i tak dalej, który jest potem jakoś tam skomasowany w pewną całość, która ma elementy naszej osobowości, no ale na pewno nią nie jest.
No ale to w takim razie znaczy, że już dzisiaj mamy urządzenia, dzięki którym kawałki naszego, naszej świadomości, naszego mózgu jesteśmy w stanie gdzieś przenieść, tak?
No mamy sporo takich urządzeń. Mamy na przykład w tej chwili rozwijające się trackery umysłu. To są takie, powiedzmy, opaski na głowę, które mogą rejestrować nasze różne stany afektywne, emocjonalne, które przeżywaliśmy w ciągu dnia. To już są komercyjnie dostępne urządzenia, ludzie z nich korzystają dosyć powszechnie. No i potem, powiedzmy, taki zapis z całego dnia, który pokazuje, kiedy się denerwowałam, co na mnie wpłynęło i tak dalej, jest, powiedzmy, do pewnego stopnia tam dostępny i może przetrwać, mogę ja sama później go sobie odtwarzać. Także tak, są już takie urządzenia.
I znając życie, pewnie są programy, które na podstawie tego, co już zostało przeniesione, dopisują całą resztę i w analogicznej sytuacji potrafią zareagować tak, jak ja bym na przykład zareagował.
No powiedzmy, że jakby razem z rozwojem technologii, sztucznej inteligencji czy uczenia maszynowego mamy teraz już pewien dostęp do takich maszyn, które mogą interpretować nasze zachowanie. Mogą być trenowane do tego, żeby wychwytywać pewne wzorce albo korelacje różne między naszymi zachowaniami w danym dniu, a w innym dniu i potem próbować jakoś interpretować to pod kątem tego, jacy jesteśmy, właśnie wychwytywać generalne wzorce naszego zachowania.
Mówisz o tym, że w pewnym sensie, czy w pewnym zakresie już to dzisiaj potrafimy robić, przenoszenie umysłu do komputera. Czy możesz sobie wyobrazić sytuację, dzień, w którym będziemy w stanie cały umysł przenieść do komputera, cały zapis naszego mózgu?
No dla mnie jest to bardzo trudne w tej chwili do wyobrażenia, bo te skrawki, które ja widzę nawet w swoich badaniach naukowych, są bardzo jeszcze skąpe, bym powiedziała.
Znaczy, okej, ale teraz tak, bo, bo, bo tu, tu ci muszę przerwać.
Mhm.
E, jaki procent naszego umysłu dzisiaj już potrafimy przenieść?
Ja myślę, że to procentowo nie jesteś, procentowo nie jesteśmy w stanie tego jeszcze w ogóle nawet ocenić tak naprawdę.
Mówisz o skrawkach.
Możemy to ocenić jakościowo do pewnego stopnia i wiemy na pewno, że pewne zapisy naszych pobudzeń Są w tej chwili możliwe, prawda, już od dłuższego czasu, bo tam elektroencefalografia to jest dziedzina, która się rozwija dosyć długo, na jej podstawie to się wszystko dzieje. No ale to nie są w tej chwili żadne, powiedziałabym, dane, które moglibyśmy określić jako procentową część naszego mózgu, powiedzmy. Pamięć, pamięć w dużej części tak, subiektywna pamięć zdarzeń, owszem, tutaj powiedzmy ten procent jest większy, ale jeśli chodzi o nasze, powiedzmy właśnie emocje, intelektualne przetwarzanie różnych danych, no to no, precyzja tego sprzętu jest naprawdę jeszcze znikoma.
Dzisiaj, ale jutro może być, być lepsza.
Dzisiaj. No z każdym dniem jest coraz lepsza i z każdym dniem oczywiście y, te technologie pokazują jakieś tam swoje nowe możliwości. Pomyśl chociażby o big data, czyli wielkich zbiorach danych. Troszeczkę jeszcze nie wiemy dzisiaj, co z nimi robić, prawda? Taki umysł jest tak naprawdę takim jednym wielkim e, słojem z big data i y, my możemy oczywiście wychwytywać te dane, ale czy my umiemy je interpretować i robić z nich właśnie inteligentne dane, smart data, no to jest kolejne pytanie. Mi się wydaje, że dziś nie, ale za dziesięć lat, za piętnaście lat, no e, czemu nie? Tam pewnie będzie duży, duży postęp.
Załóżmy, że w dalekiej przyszłości uda się stworzyć urządzenie, które przeniesie całą moją świadomość, cały mój umysł do komputera stojącego obok. To gdzie będę ja? Tutaj czy tutaj?
Dobre pytanie. Jesteś tu i tu prawdopodobnie wtedy. Trochę ciebie jest tu, a trochę ciebie jest tu.
Ale czy tu jest moja świadomość, czy tu jest tylko informacja zapisana w mojej głowie?
No pytanie, czy umiemy rozgraniczyć między jednym a drugim, prawda? To jest, to jest, to jest bardzo potężne pytanie.
To jest pytanie do ciebie.
To jest pytanie o to, czy tak naprawdę nasz umysł jest maszyną do pewnego stopnia, bo jeśli nasz umysł jest maszyną, jeśli ta metafora komputera jako naszego umysłu i naszego umysłu jako komputera jest prawdziwa, a wielu badaczy lansuje taki pogląd, że tak właśnie jest, no to wtedy tak naprawdę ten nośnik materialny nie ma żadnego znaczenia. No, twój umysł jest tam, gdzie przetwarzana jest informacja zgodnie z tym, jak, jak twój umysł by ją, by ją przetworzył. Więc tutaj myślę, że wielu ludzi by powiedziało, no, jesteś tam, gdzie, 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 że tak powiem, manifestuje się twoja tożsamość, osobowość i twoja umysłowość. No.
Czyli jestem równocześnie w dwóch miejscach.
No tak, tak samo jak jesteś teraz tutaj i w sieci, powiedzmy. Gdybyś w tej chwili był na Facebooku zalogowany, to byś był, ale gdybyś był, to byś był trochę tam, a trochę tutaj, prawda?
No nie, no teraz nie jestem w sieci. Mhm. No, no, no więc znaczy nie, ja mówię dlatego teraz jestem tu, a nie w sieci, że ta analogia wydaje mi się nieco naciągana, <laughs> w tym sensie, że nie mogę być równocześnie i tu, i w sieci.
Mhm. Mhm.
Mogę być albo tu, albo w sieci. W sieci są zapisane informacje, które tam wrzuciłem, ale tam nie ma mnie. A w przypadku, kiedy udałoby się cały mój umysł i wszystko, co w nim siedzi, e, przekopiować gdzieś, to wtedy to samo by było w dwóch miejscach. I co, rozmawiałbym z sobą?
No, widzisz, tutaj zadajesz takie trudne pytanie, y, które w zasadzie dotyczy tego, jak definiujesz i tożsamość, i inteligencję tak naprawdę. Jeżeli byś szedł zgodnie z takim paradygmatem rozproszonej inteligencji, to tak naprawdę byś powiedział, że wcale twój umysł to nie jest tylko to, co jest tutaj zamknięte, ale twój umysł, a do tego jeszcze całe twoje ciało, a do tego jeszcze ty w interakcji z otoczeniem zewnętrznym. I tak naprawdę wtedy ten umysł jest trochę wszędzie, to znaczy jest, tą taką, jest taką właśnie chmurą, narzędzia, którymi się posługujesz, też są tak naprawdę częścią twojego umysłu, są rozszerzeniem twojego umysłu i w tym sensie nie możesz go w żaden sposób tutaj zamknąć.
Chmurą taką jest, tak?
I w momencie, kiedy ten umysł jest właśnie taką chmurą, czyli czy też siecią, prawda, wielką, która nas spowija, to już w tym momencie pytanie o to, gdzie dokładnie ja jestem albo gdzie manifestują się jakieś objawy czy przejawy mnie, zaczyna być pytaniem bardzo trudnym. No i, i, i też trudno wobec tego odpowiedzieć na pytanie, czy byś rozmawiał sam ze sobą. Być może cały czas sam ze sobą rozmawiasz w pewnym sensie.
W pewnym sensie tak. Czy możesz sobie wyobrazić, że to jest sposób na nieśmiertelność? Przenoszenie umysłu, intelektu, świadomości do komputera. Czy to by spowodowało, że żylibyśmy wiecznie?
Jest na przykład Ray Kurzweil, prawda, taka znana postać, futurolog, który upatruje właśnie w tej metodzie, czyli właśnie w transferze umysłu do sieci, no najlepszy sposób na to, żeby człowiek się unieśmiertelnił, uniezależnił od swojego fizycznego ciała, które jest, prawda, wadliwe, choruje, umiera i po prostu tam już w tej sieci sobie żył, tą wielką sieć e, połączonych umysłów zasilał. No metod jest jeszcze dużo.
Tylko czy człowiek to jest sam umysł? Czy...
No właśnie to, to jest dobre pytanie.
No bo to jest tak, że można wyciągnąć umysł z człowieka, bo powiedzieć, to ciało to jest coś, to jest najsłabsze ogniwo, tak, w tym całym łańcuchu.
Mhm.
Pozbądźmy się tego. Tyle tylko, że nas, nasz umysł nie potrafi funkcjonować bez ciała. Nie da się rozdzielić jednego z drugim, więc czy dalej bylibyśmy sobą?
Ja akurat uważam, że nie bylibyśmy sobą. Ja jestem wielką zwolenniczką mówienia o inteligencji jako inteligencji ucieleśnionej, czyli inteligencji ciała i umysłu razem. Wydaje mi się, że robotyka dopiero za- zaczęła robić dobre maszyny w momencie, kiedy dostrzegła, jak wielką wartość ma ciało, bo ciało jest też częścią naszej inteligencji. Także inteligencja jest inteligencją cielesną i trudno tutaj, moim zdaniem, te dwie instancje oddzielić. Jeśli ja bym miała sobie wyobrażać nieśmiertelność, to musiałabym powiedzieć, że to musiałaby być zarówno nieśmiertelność umysłu, jak i ciała, które są ze sobą nierozłączne i nie umiemy ich rozdzielić i pewnie nie powinniśmy.